Lokale wyborcze zamknięte. Ogłaszamy. Człowiekiem roku 43% Oj Wojtek, 31,5% Budda, Stanowski 12,6%. Objawienie roku. Sejm RP 40,5%, Natan Marcoń 40%, Tuszol 8%. Best cipcia roku.
A czemu Tuszol jest objawieniem roku niby?
Bo na niego zagłosowali.
No ale czemu był w ogóle na tym brany pod uwagę? Przecież Tuszol chyba dłużej jest niż rok.
Kurwa, przestań się kłócić z demokracją.
Dziękuję bardzo, Olix. Za subika.
Best cipcia roku. Fagata 39,3, Sandra 38,1, Bambi 10,1%.
<laughs> Warto było.
Powrót roku. AJ 51,4%, Książulo 43,6%, Abstrachuje 2,9%.
Ten drugi jak się nazywa?
Książulo.
A AJ?
AJ pierwszy.
AJ ten Amerykan coś tam.
Tak.
Okej.
Drama roku. Labryga versus Trans 50,9%, Pandora Gate 41,2% i Stanowski z kanałem sportowym 5,7%. Śmieć roku. Rzeźniczak 53,9%.
Co to jest?
K. No ten, co dziecka nie kocha.
Co?
Co Stanowski o nim nagrał.
A.
Kawiak 33,1 i Łukasz Mejza 5,1. Bez komentarzy. 64,7% Rewo, 20,5% Wardęga, 10,3% Konopski.
Co? 10 tylko procent Konopski? Twoje community musi go nie lubić.
No.
Dlaczego Rewo jest top 1, jak on mało komentarzy teraz robi? Dziękuję bardzo za nowy subik.
No nie wiem, bo Taku wysłał 5000 złotych, kurwa, no.
Dziękuję, Jurger Blade. Kocham cię.
Streamer roku. 48,6% Nitro, 40,3% Taku, który sam na siebie kupił, Paris Platynow 790.
Nitro, <laughs> no wiadomo.
Streamerka roku.
Dzięki, Estoj.
Slit 46,8 Slithy, 39,7 Kisa, 5,1 Kasix.
Kocham cię.
YouTuber roku.
Dobra, twoje community nie lubi Kasik, przecież Kasik zawsze w takich rankingach wygrywa, kurwa.
A znasz jakąś inną streamerkę? No właśnie.
No nie znam.
YouTuber roku Friz 39%, Budda 32,3%
Friz w 2K24, kurwa.
i Patec 23%. YouTuberka roku Hajhania 54%, Wersow 26%, Andziaks 11%.
Dziękuję, Jacko, za subika. 7 Jacko.
Upadek roku chłopak Sentino 39%, Marcin Dubiel 20,8%, Szeliga 12,5%.
Kupujcie suby.
Upadek roku dziewczyna Natsu 54%, Fagata 26%, Liza 11%. Cringe roku 50% OG Kuba,
<laughs> Dobra, z tym się zgadzam, tak szczerze. W sensie jest mi przykro, bo jak to się mówi o rodzinie albo dobrze, albo wcale, ale tego się nie da wybronić, kurwa.
18,8. Ale tu wolałbyś wcale po prostu.
Nie, tego się nie da wybronić. Po prostu byłbym mega zjebem, gdybym stawał tutaj w opozycji do czatu.
<laughs> 18,8 Natan Marcoń, 9% Adrian Cios. Raper roku. Białas 53%, Gibbs 13,9%, Avi 11,3%. Ekipa roku. Genzi 53%, Bungie 31%, Goats 8,8%. Freak Fighter roku. Natan Marcoń 45%, Xayoo 20%, Vampir 18%. Federacja roku. Clout MMA 53%, będę się tłumaczył. Bita Śmietanka 28,8%, Fame 18,3%.
<laughs>
Główna Federacja roku. Fame MMA 53%, Clout 31%, Move 7%. Walka roku. Nitro z nadwagą 80% i to jest zarazem najwyższy wynik, kurwa, w dniu dzisiejszym.
Czekaj, ale jak to może to być najlepsza walka, jak to jej kurwa nie toczysz? Czy po prostu poddałeś się nadwadze? Co ty pierdolisz? Walka jest wtedy, kiedy oddajesz, a ty jedyne co oddajesz to kolejne kęsy McDonalda.
Ale nie, bo poczekaj, bo Boxdel Xayoo 10%, a Marcoń Załęcki 5,5%, więc jakby tam też się poddali. Ale po prostu chyba o to chodzi, że jest śmiesznie. Moderator roku na Kiku. Wikusia 40%, Slitki 20%, Nonliner 9%, Minwe 7%, Millennial Pink 7, 5, Szybki Edek 5%, Siwy Bobo 5%, Turo 3%.
Edek ma moda?
No nie ma, ale kazali go wpisać.
A.
Projekt roku. Jaśle 46, 51%, 7 out 15,6%, 9,2%, 80 dni Pateca i Bita Śmietanka 6,8%.
Panie RR, już nie bądź taki niemiły.
Podcast roku 57%, Szalony Podcast, Zgrzyt 14,4%, Żurnalista 12,1%, Dwa Bieguny 10,5%. I Polityk roku.
Stary, to czemu ty mi kazałeś głosować, jak jakieś gówno procenty zebrałem?
Bo jakbyś płacił na siebie 6000 zł, to byś wygrał.
<laughs> No to zajebiście.
<laughs> Polityk roku 54%.
A ile podcastów było?
Był Szalony Podcast, Zgrzyt, Żurnalista, Dwa Bieguny, Aferki, Historia Realna, Przemek Górczyk i chyba tyle.
Okej, no to bardzo zróżnicowane.
Polityk roku. I ostatnia nasza kategoria, 54% Jarosław Kaczyński, 27% Szymon Hołownia, Grzesiek Braun 9,8%, Sławomir Mentzen 6,1% i Donald Tusk 2,3%. A nie, bo jeszcze Krzysztof Bosak 80 głosów tylko 0,6%. Tak więc to by było na tyle. Poproszę Inka tylko, żeby mi wypalił tą stronę, żebym mógł ją opublikować. No, jest wstyd, jest kompromitacja, demokracja.
Nie, ja uważam, że polityk roku akurat jest zasłużony, tak szczerze.
No.
To jest jeden z największych władców polskich zaraz po Mieszko I.
Pytanie jest tylko, czy to będzie działać już.
Dobra,
Zobaczcie, czy wam działają te wyniki.
dawaj na Ligusie, pogramy sobie ze 3-4 mecze, ja spierdalam.
Ale Ligusie czy ty?